Hejka kochani, witam na kanale Karo Yt. Łapka w górę, suba i oglądamy. W dzisiejszym odcinku przechodzę parkury na literę O, tak, na Blockstar Planet, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Dobra, słuchajcie, już wybieramy sobie tutaj, moi drodzy. Dobra. Muszę to tak napisać, słuchajcie, żeby było hej Karo, hejka. E, dobra, i tutaj który wybrać, słuchajcie, mm, parkour, słuchajcie. Owocowo-letni, dobra, trzy lata temu. Nie wierzę, nie no. Dobra, idziemy tutaj. Gdzie dalej iść? Chyba tutaj się idzie, co nie? Chyba. No kurde, ej, ja nie lubię takich zagadek. A dobra, tu. I teraz chyba tutaj się idzie? Tak, raczej, raczej tak, moi drodzy. Nie no, nieraz na parkurach robią ten. Robią takie, wiecie co, mm, e, nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. Takie pranki, że wiecie co, niby idziecie tam, a potem się okazuje, że to nie w tam idziecie. Nieraz robią takie pranki, o kurde. Mam nadzieję, że zbytnio... Boże, jeden H P! Rozumiecie to? jeden H P. Oh no. Okej, kochani, na razie idzie mi nawet dobrze, moi drodzy, nawet dobrze. No jasno, ciasno, no kurde, no to zajebiście, no. Dobra, tutaj o, pstryk, myk. Napiszcie, yy, co możecie napisać w komentarzu. <laughs> Czekajcie, bo teraz zastanawianie się. Kurde, co możecie napisać w komentarzu? Eee... Jakieś słowo albo coś na literę O. Nie, napiszcie, wiecie co napiszcie? Napiszcie O. Napiszcie O. Tak po prostu O. A ja wam się postaram przypiąć serduszko, moi drodzy. Napiszcie O. <laughs> Napiszcie O, Jezu, jak to brzmi. To już brzmi tak. Nie, że głupio, tylko tak wiecie co, tak. No tak średnio, fajnie, średnio, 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 dobra. Tutaj o. I piszcie koniecznie pomysły na filmy, bo słuchajcie, mi się już kończą. Także warto, moi drodzy, warto. Dobra, i co? Proszę bardzo, przeszłam, moi drodzy. I co? Lecimy na, kolej, na kolejny parkour, moi drodzy. Także widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Okej, słuchajcie, już jesteśmy na drugim parkurze. O, czekajcie. Czekajcie. O, dobra, jest. Gites majonez, moi drodzy. Dobra.
Ja pamiętam, był taki jeden parkour, który był kiedyś bardzo, słuchajcie, popularny na wyspie. To był taki podobny, właśnie tutaj były właśnie takie podobne. Yy, ale nie pamiętam, jak on się nazywał i czy on w ogóle jeszcze istnieje, bo mógł ten twórca albo, nie wiem, wyspę usunąć, ale nie wiem. Ale był taki bardzo popularny kiedyś, także no. Ja w ogóle, słuchajcie, teraz sobie uświadomiłam, że już ja nie pamiętam, w którym roku zaczęłam grać w Blockstar Planet. Naprawdę. Od kiedy w ogóle gram w Blockstar Planet? Bo to konto, przed tym kontem były chyba z pięć konta. Przed tym kontem, które teraz gram, to były jeszcze chyba z trzy konta przed tym kontem. Bo miałam jeszcze inne konta, a tego jeszcze nie istniało. Jak miałam te tam, no ten tamte. Miałam jeszcze jedno konto Karo coś tam, yy, ale mi, słuchajcie, ukradziono. I do dzisiaj nie, jakby nie odzyskałam tego konta, a jest mi bardzo przykro. Więc no, pozdrawiam w ogóle. Ale jest mi bardzo, słuchajcie, przykro, słuchajcie, z tego powodu, że ja bardzo jakby starałam się, o taki, taki zwariowany trochę, różowy za bardzo. Ja mega, słuchajcie, właśnie, ale ja miałam, miałam tam chyba z dwa, dwudziesty drugi level, taki niski bardzo. A teraz wiecie, mam siedemdziesiąty któryś level na tym wyspie, także w sumie z wiele to nie straciłam, ale tam miałam skiny takie, bo ja się chyba, bo ja wtedy jeszcze nie umiałam skinów robić. No, więc słuchajcie, ten. E, także pozdrawiam. Ale wiecie, o co chodzi. No to miało dla mnie taką wartość, bardziej taką, wiecie co, nie level, ani pieniądze, tylko taką, wiecie, to sentymentalną, słuchajcie, no. Jakby ja tyle na tym koncie przeszłam, tym moim starym Karo coś tam, a w pewnej chwili mi po prostu ukradziono i miałam takie, aha, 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 no to <laughs> super, co nie? Jakby na takiej zasadzie. I mi jest teraz do dzisiaj smutno, bo jakby miałam też tam kilka chyba widzów na tym i teraz mi jest teraz bardzo przykro. Yy, także ogólnie ten jakby yy, stare konto moje było dla mnie bardzo jakby cenne, dla mnie. Nie, jakby dla mnie było bardzo cenne, bo naprawdę tam miałam takie skiny, ale wiecie co, nie, że no dobra, były brzydkie, ale chodzi mi bardziej o to, że właśnie były takie, chodzi bardziej o to, że były takie wspomnienia, rozumiecie? No, ja tam wybudowałam kiedyś też czat mój stary i jest mi teraz do dzisiaj, słuchajcie, smutno.
Także no. A pewnie ta osoba teraz usunęła wszystko, nie wiem, bo mnie zablokowała. Wtedy jak mi ukradła, to mnie zablokowała na tym moim koncie. I do dzisiaj mnie nie odblokowała. Ja myślę, że ta osoba już przestała grać, ponieważ jak byłam na moim e, fake koncie właśnie, bo ja mam dużo fake kont do jakby, bo jak jeszcze nagrywałam eksperymenty społeczne, to właśnie, słuchajcie, e, widziałam, że ona kilka moich skinów usunęła, albo większość, no już nie pamiętam, bo ja to dawno temu sprawdziłam. I jakby wiecie, o co chodzi, co nie? Że to jest takie mega smutne. Można to wejść, czy nie? Ej, bo ja nie wiem, czy można to przejść. Do tego teleportera. Czy do, czy do czegoś tam. Więc jakby wiecie, o co chodzi. To jest takie smutne, moi drodzy. Bardzo smutne według mnie. Dobra, jak tu przejść teraz? Kurczę, nie, no ja słuchajcie, nie chcę tracić czasu na jeden parkour. Jak mi się coś nie uda, to po prostu wychodzę i idę na inny, bo ja nie chcę tracić czasu na inny parkour. Więc wiecie, o co chodzi, no to jest smutne, no. Na takiej właśnie zasadzie wiecie, o co chodzi. A czekajcie, bo tu jest jakaś dziurka, więc może być jakiś klucz, moi drodzy. Dobra, mam nadzieję, że to żadna nie jest, wiecie co, jakaś, nie wiem. O, dobra, jednak był, dobra. Wiecie, ja mam takie właśnie oko. Dobra, muszę obstyk. O. Dobra, ja już się trochę boję. Aha. Ja nienawidzę tej fioletowej lawy. Ona jest najgorsza. Mm. Ten czy ten? Piszcie koniecznie w komentarzach. Eee, dobra, nie mamy czasu. Okej, udało mi się, okej. Okej. Może jeszcze przejdę ten parkour. Zobaczymy. Dobra, idzie się tak. Dobra, pstryk, myk, pstryk, myk. Dobra, idzie się tutaj jeszcze, o. Kurczę, nie, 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 co ja zrobiłam? Ej, ja coś na bank głupiego zrobiłam. Kurde, dobra, teraz jestem jakby, wiecie co. Teraz jestem już pewna, że muszę to inaczej zrobić, dobra. To już ostatni raz, proszę was, ostatni raz. Ja wiem, że ja powiedziałam, że jak dednę, to od razu idę na inne. Ale proszę was ostatni raz, bo ja wiem chyba już, jak to zrobić. Tak.
O Jezu, nie, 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 nie. O Jezus Maria, Jezus Maria, Boże. Jezu, to jest taki stres, Boże święty. Dobra, udało się jakoś. Jakoś. Słuchajcie, udało się. Okej. Okej, okej. Dobra, i teraz na luzie. Mam nadzieję, że to teraz jest na luzie. Bo ja tak szczerze nie chcę przechodzić tak codziennie tego. Dobra. O, o. No i tutaj też tak powiedzmy na luzie. Okej. I tutaj o. O. O, o Jezus, o Jezus, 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 Jezus. Maria. Nie, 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 nie. Okej, okej, okej. Dobra, dobra. Chyba się uda. Chyba. Jestem pewna. Nie, no nie udało się. Dobra, słuchajcie, dobra, okej, okej. To idziemy jeszcze, słuchajcie, na kolejny parkour, ale dobra. O której to widzisz? Jest teraz godzinka osiemnasta trzydzieści trzy. Ale nie napisali o godzinie, ale i tak powiem godzinę. Bo to ja to znam od TikToka, bo tutaj, bo ja obserwuję taką jedną laskę i ona na wszystkich TikTokach ma taki opis. O której godzinie to widzisz? Kiedy? A dzisiaj jest, słuchajcie, poniedziałek dziewiątego sierpnia. To może o to jej chodziło, albo o godzinę. Dobra, nieważne. Ja nie mam teraz czasu, słuchajcie, na jakieś rozkminy. Dobra. No ciekawy parkour, słuchajcie, bardzo mi się właśnie podobają takie kreatywne parkury. Bardzo, bardzo. Nie, no był klucz, serio, serio, serio. Gdzie ten klucz? O kurde. A, tutaj jest, dobra, dobra, okej, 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 okej. Okej, moi drodzy, słuchajcie, okej, okej, tutaj pstryk, myk, dobra, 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 dobra. I tutaj już, słuchajcie, na luzie, bo, bo tak. Ja już żartuję. Tutaj już na serio na luzie, a tutaj, Jezus. Dobra, idziemy tu i proszę bardzo. Ja jak coś wam powiem, że do budowania parkurów to ja jestem mega noobem. I też na parkurach, słuchajcie, jak przechodzę nieraz, to ma... jestem takim noobem dosłownie. Że o, szok. Dobra.
Ej, to jest zajebiste! Ej, naprawdę, to jest zajebiste! O, tutaj już widzę jakieś problemy. O Jezus Maria, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Strzelają we mnie, oh no. Uff, dobra, dobra. O nie, o nie, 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 nie. A po co się tak denerwować? Którędy iść? Dobra. Ej, to jest takie... Czy ja weszłam w jakąś, nie wiem, pułapkę? Bo ja nie wiem teraz, dosłownie, ja nie wiem. Okej, słuchajcie. Ja nie chcę tracić czasu na jeden parkour, także lecimy jeszcze na inny. Okej. Okej, jesteśmy na kolejnym parkurze. Mam nadzieję, że on nie będzie zbyt, zbyt trudny jak tamten. Chociaż ja nie rozumiem dalej, o co w tym chodziło, w tym parkurze. Jakby wiem w miarę, o co chodziło, ale nie wiem, ja myślę, że ktoś to zrobił tak jakby bez sensu. Okej. Okej. Okej, okej. I teraz idziemy tutaj. Albo nie. Albo w sumie nie wiem gdzie. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, dobra. Dobra. I tam jest koniec, dobra. Okej, okej. No i proszę, przeszłam. Okej, kochani, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję. I co? Widzimy się w następnych odcinkach.